dwa jeden trzy siedem, proszę Państwa. dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. Pozdro dla kumatych. Diana Krall. Tym razem live at Newport Jazz. A co tu się od tego wywołuje?
Łapeczka.
Ojej, jak tu zimno w tej kuchni. Jejciu. Chyba jest poniżej trzydziestu.
No, możliwe.
Co?
To ile jest?
Nie, jest. No w salonie to jest bardzo ciepło. Tutaj w korytarzu jest dwadzieścia dwa i sześć. dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych. No. Pamiętaj, Wedson, żeby umyć zębolce później, jak zjesz te kanapeczki, dobra? Du, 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 du. A ty jadłeś tą zapiekankę, którą mama zrobiła, czy nie? Żałuj, gościu, bo ta zapiekanka jest superowa. Tam jest indyk, brokuł, super serek, makaron.
Wszystko, co lubisz.
Na pewno nie chcesz spróbować? Hmm? Chcesz? Nie. Mhm. No dobrze. Du, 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 du. No to w tej sytuacji będą
Możesz mi dać.
wędliny. Wędlina, wędlina. Proszę bardzo, kolację rozpoczynamy. Najedz się, Wedson. I jutro jeszcze, zanim ruszymy, to wiesz, musimy sobie jakieś żarcie wziąć ze sobą, bo pewnie pójdziesz spać, jak wsiądziemy do samochodu. Tak? A później dopiero się zmienimy, tak? Za Krakowem. Ty poprowadzisz? Co ja też muszę się przespać chyba, co?
Ja nie mam jeszcze prawka.
Hmm.
A gdzie jest problem? Przecież możemy jechać normalnie lasem. Po lesie jeździsz super.
Mhm.
Hmm? Przecież, no chyba...
Ale B M K nie jest terenówką.
No ale właśnie cię miałem powiedzieć, że bierzemy od dziadka Pajero.
Mm.
Żeby z ugryziem jechać. No chyba, że bez ugryzia, to, to jeepa bierzemy. Co ty na to?
<laughs> Na pewno nie.
<laughs> Na pewno nie? <laughs> Czyli nie dasz się zrobić w
Nie.
W konie. No, nie dasz? Okej, dobrze. Jedz, Wedson.
Wynoszę to.
Mm, tak? Która to jest godzina? A nie, no może lepiej nie. No wiesz, że mam ochotę, nie? Jeszcze zeżreć pół tego. A nawet jakby trzeba było, to bym zjadł całe. Ale to głupie jest.
Ale jak nie wyniosę teraz, to weź pamiętaj, żeby...
Dobrze, tylko weź te łyżki. Dobrze?
Nie, jest dobrze zamknięta.
No gdzie? To jest dobrze zamknięte?
Mhm. Tak.
Aha, no, szacun.
Wynieść?
Nie, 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 no pierwszy raz tak zamknąłeś. Super. Brawo.
Ale zapinałam wcześniej inaczej i też wystarczyło. Wiesz co, muszę iść do łazienki.
<laughs> Po tym jak cię poklepałem? <laughs>
Będziesz jeszcze jadł to, czy nie?
Nie, nie muszę.
To wynoszę to.
Jak chcesz wynieść, to wynoś. Kanapki sobie zrobię. Spoko. A poza tym jutro może coś zjem po drodze. Mało to knajp. Z dobrym jedzeniem.
<laughs> Wreszcie coś dobrego zjesz.
<laughs> Czekaj, pomogę ci. Otwieram. Dawaj. Wychodź, wychodź, wychodź.
Ojej, jak zimno.
Ale chłodem. Jak z twojego serca. No, tutaj to proszę państwa. Nawet nie trzydzieści, myślę. No więcej. Smacznego, Wedsonie.
Dziękuję.
A czy ten sprzęt do lepienia kulek to masz przy schodach? Dobra, to pamiętaj. Podstawkę zabieramy.
Mhm.
I ten tego kulkoroba. Pigułoroba. Który bierzesz? Niebieski czy różowy?
Niebieski.
Różowy. <laughs> Co? Idziemy do salonu?
Tak. A to było takie tylko jedną małą. Jedną małą mi zrób. Jedną małą.
Ale ja myślałam, że duże są.
Mhm. Słodziaku. Kocham cię.
Tak, jak duża to jedna starczy, no.
Rób jak tata. Bierz jedną wysoką i wystarczy.
<laughs> Jeden wieżowiec. <laughs>
<laughs> Później się w Dubaju zachcieje, zachciewa.
Dubaj później to pryszcz. Hmm?
Wtedy to ja na wszystkich w Dubaju z góry patrzę.
Takim wieżowcem.
No. No, tu to jest tak ciepło, że wszędzie indziej wydaje się zimno. Huhu! To będzie...
A jutro zanim wyjedziesz, ty też napalisz?
Ła. Nie, nie sądzę. Ojeju! Co to było?
Kocur jakiś? O, jest tu któryś, no.
Tak. A, przepraszam, Kitek. Najmocniej, jejciu.
Chodź, skarbeńku, ja cię wezmę na kolanko, chodź, no.
Raczej nie będzie z czego, bo tu zaraz dołożymy. No i tego.
Dobra.
Ale będzie tak nagrzane, myślę, że spokojnie.
Bo ja tak miałam zamiar wstać z wami, przygotować herbatkę i sobie tutaj zasiąść, coś obejrzeć czy coś, żeby już się nie kłaść, nie, tracić, nie tracić czasu.
Mhm. No to chyba, że... Tak? Tak wcześnie?
No. Zobaczymy.
Mm, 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 mm. Tam te gwiazdy oglądają coś, słyszę? Na górze?
Matylda. Nie.
Czekaj, zaraz zobaczę, ile tutaj jest. No ale to wypalimy pewnie i jeszcze jedną partię dołożymy, nie? Zanim się położymy. No to tu jest jeszcze na jedną partię.
Dobra, to tylko tak pytałam, bez przesady. No.
Ale to i tak, Basiula, będzie ciepło.
Wiem.
A poza tym, jak wyjadę, to może włączymy piec, tak żeby, żeby wam tu łazienki nagrzał i tak dalej, nie?
To już ty, ja nie wiem, ja tym nie rozporządzam.
Bo inaczej to on nie ruszy przecież.
Weź ty to zrób tak, żeby było dobrze. I też. Najadłeś się, skarbie? Mogę cię prosić, żebyś zgasił światło, będziesz u góry?
Tak.
Pogłasz go, skarbie, i zostaw, bo on sobie próbuje, wiesz, znaleźć miejsce, żeby sobie odpocząć.
Władzio, a Maczka jest u was na górze?
Spała, ale teraz już nie.
Już jest u Matyldy.
Ale jest na górze?
U Matyldy może.
Raczej gdzieś tam.
Dobra, spoko, spoko.
Kocham cię, Minu. Skarpety mógłbyś założyć, nie tak latasz.
Dobra, jest okej. Nie zakładaj żadnych skarpet, Władek.
Byłoby ci przyjemniej po prostu.
Przestań.
Mm, przestań. Przytulniej bym było, tak.
Co ty chcesz z niego zrobić? Jakiegoś dziotka, co choruje co dwa tygodnie?
Nie po prostu jest tak miło, jak się ma skarpetki. <laughs>